Dzisiaj zagramy w bingo w centrum Nowego Jorku, czyli na Manhattanie. W jednej drużynie jest Alex oraz Kinga, natomiast w drugiej jest Maksiu i Tomek. Jedna drużyna będzie miała dwie godziny, druga półtorej, ale ta drużyna, która będzie miała półtorej godziny, będzie miała też mnie w drużynie, który zna
O!
Ej!
Manhattan.
Niesprawiedliwe.
Chyba że my dostaniemy, to sprawiedliwe.
To wtedy tak.
Więc moi drodzy, w tym momencie kręcę kołem fortuny, żeby dowiedzieć się, z kim jestem w drużynie. O! Jestem tutaj! Zanim przejdziemy do tego, zasubskrybujcie kanał. Przypominam, że filmy są codziennie o czternastej zero zero. W tym momencie odpalamy i uwaga, czas start!
Od czego zaczynamy?
Dobra, stary, w ogóle na spokojnie.
Słuchaj, zacząć się, zacząć się.
Nie ma co siebie, przejdźmy na bok, na luzaku.
Coś, co jest tutaj. Zrób sobie zdjęcie z przebierańcem na Times Square. Jesteśmy tutaj, więc musimy sobie z kimś zrobić zdjęcie.
Okej. To jest przebieraniec?
Dobra.
To jest przebieraniec, teoretycznie.
Na pewno? A możemy znaleźć kogoś ciekawszego?
Przejedź się stacją nowojorskim metrem, wejdź na szczyt, przejedź się żółtą taksówką, nagraj TikToka.
Okej. Okay. Chodź, dawaj, rzęziara.
Nie ma opcji.
Hello, which car?
Który samochód? Ford lepszy od Fiata.
Y, y, Ford, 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 co? Ford czy Ford?
Ej, Ford czy Ford? Ford!
Y, Ford, prawy Ford, prawy Ford teraz.
Prawy Ford. Mercedes, Mercedes.
Mercedes, Mercedes, Mercedes.
Dobra, musisz go od razu opublikować, stary, a w tym czasie ja wykreślam już, że mamy TikToka nagranego.
Ej, dobra, chodźmy do tego Spidermana.
Hello, hi!
Hi.
Can we make a picture with you?
Yes, you get a picture with the web slinger, of
No!
Yeah!
course.
Yeah.
Thank you.
Pierwsza! Druga!
Thank you, thank you.
Trzecia! Dobra, mamy trzy piątki od razu.
Jeszcze siedemnaście!
Zrób zdjęcie z przebierańcem, mamy to.
Czy mamy tu gdzieś pizzę nowojorską na kawałki?
Pizza, no musi być na pewno.
No tu na prawo mogą być jakieś pizze na kawałki chyba, co? Nowojorskie. Pamiętajcie, że filmy są codziennie o czternastej zero zero na tym kanale. I jesteśmy obecnie w Stanach Zjednoczonych, a stąd pojawi się naprawdę dużo fajnych filmów.
Tak. Ej, może od razu przejdźmy się taksówką, metr do przodu.
Ej, to może być cool.
Ruszamy się tylko metr.
Jazda, dawaj. Hi, sorry, you free? Okay, thank you.
Oh, okej.
Nie, nie jest wolny.
Can you give me five? Yeah, thank you.
High five! Thank you!
To tylko dwie zaliczone. Can you give me five? Yeah, thank you.
Yeah, thank you.
Thanks. Can you also thanks.
Thank you!
Thank you.
Już, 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 ale szybko idzie!
czternaście. Ej, chodźcie do Bumblebee, przybić piątkę tylko. Nice, give me five. Nice, yeah.
Nice, come on, let's take a picture.
We are fine, thank you. Cztery były.
Cztery.
Trochę niezręczne, ale cztery.
Jeszcze dwa, jeszcze dwa, jeszcze jedna osoba, jedna osoba.
Jeszcze dwie, jeszcze dwie. Can you give me five? Yeah, thank you.
High five.
O, thank you!
Oh, thank you.
Dobra, zaliczone.
Mamy to! Dwa zadania.
Zaliczone, zaliczone.
Ja od razu się rozglądała za jakimś w różowych włosach.
Bez kitu, różowe włosy, full focus.
Różowe włosy.
Jesteśmy na Times Square, to nie powinien być problem.
Odwiedź miejsce, w którym był polski influencer. Możemy to odhaczyć od razu. Na Times Square na pewno jakiś był.
Ej, to prawda! Martyna Pysia była na Times Square.
Jawor tam był!
Jawor był na Times Square też.
Dawaj!
Byliśmy na Times Square, a był tam Jawor i Martyna Pysia.
Mamy to. S.
A tutaj
E. Perfect Pizza, pizzeria.
mamy pizzerię.
Ja, ja się nie zamienię z żadnym przechodniem ubraniem.
Ja też chyba.
Nie ma opcji.
Ja też chyba nie stary.
Chyba że nie wiem czym, zegarkiem, jakbyś miał Rolexa jakiegoś.
To jest otwarte, zamknięte?
Zamknięte chyba jest.
Ej, to są... Ale pech! Idziemy dalej szukać.
Znajdź kogoś innego mówiącego w innym języku.
To będzie mega proste.
To będzie giga proste.
Ale...
Ale...
Naucz zdania po polsku.
Dobra, to let's go do kogoś. Thank you.
No dobra, <laughs> sprawdźmy, co jest jeszcze.
Nagraj TikToka na Times Square, ja nagram z Kinią wtedy.
Mamy to, proszę zostawić serduszko.
Mega git.
Mamy TikToka, zapraszam na Kingi TikToka, Anielskie Skrzydło i możecie tam to zobaczyć.
Nagraj TikToka. Mamy to.
Tutaj mamy tutaj taką pizzę nowojorską, pepperoni, tutaj z mięchem i tak dalej. Ładujemy się tutaj do restauracji. Uh, we want to order two uh, slice of pepperoni pizza. You have iced tea, uh, Lipton, Nestea, sport drink, fruit punch, spoko.
Ej, czy oni nie rozmawiają w innym języku?
You can speak only in English language or another? English only?
Okej, okej.
Okay. Wziąłem jednak dwa kawałki, zjemy sobie, usiądziemy na spokojnie, zastanowimy się, o, co kolejnego zrobimy z bingo. Siadamy, dawaj testa.
Ej, powiem ci tak, właśnie tak sobie wyobrażałem nowojorską pizzę.
O kurde, ale to jest spoko kawałek, ale zapłaciliśmy też osiemnaście dolców.
Ale właśnie taki papierowy talerzyk.
Ta, to wygląda typowo jak ze Stanów, nie?
Tak, no, no.
Jak z gierki jakieś albo z filmu. Taka średnia. Chyba nie trafiliśmy na dobrą pizzę, tak szczerze. Felicjanę bym wolał walić.
O, do gidu.
Pizza zjedzona i git, i lecimy dalej. Na Times Square jest dużo po prostu ikonicznych osób, więc wydaje mi się, że Times Square by było spoko o tyle, że można łatwiej było spotkać kogoś w różowych włosach, czy kupić kwiaty, czy zbić piątki i tak dalej, więc moim zdaniem robimy zawrotkę.
Tak, tak.
Zarób na jakąś pamiątkę? W jaki sposób? O kurde. Umiesz stać na głowie jak coś.
Umiesz?
No, możecie trzymać y, ten, ten, ten jakiś czapkę kupił Alex, a ja będę stała na głowie.
Poważnie?
A ty będziesz będzie hej. <laughs>
Dawaj, robimy to! We are collecting money for subway ticket. To się nie uda, nie? Nikt nam nie da pieniędzy, coś czuję, ale dobra, robimy to.
Nie, nie ma opcji.
Długo będziesz stała na tej głowie?
Nie wiem, zobaczymy. Ja dlatego nie robiłam jak coś.
A do kogo podchodzić?
Nie mam pojęcia. Paraliżuję, brawo!
Nikt tu nie podchodzi, każdy ma nas gdzieś, wiesz?
Kinga Ale to my zepsuliśmy, bo
Kijowo, dobra.
My zepsuliśmy!
my... Bo,
Czemu nie podchodziliście
No
bo my
do ludzi?
ja nie wiedziałem jak!
tylko złapaliśmy.
Zestresowałem się!
Dosłownie staję na głowie, żeby zarobić pieniądze, a oni nic nie robią.
Zostawmy to zadanie na później.
Jesteśmy z powrotem na Times Square i piąteczki tutaj z tymi ziomalami. I są jeszcze ziomki, które rozdają ulotki, mają czerwone stroje. Weźmiemy od nich ulotki i zbijemy z nimi grabę.
What up, my man? What up, my G?
Yo, yo, yeah, hey. What is this?
This is a half and half. What language do you speak?
Pol English,
English, French?
Yeah, in Polish, Polish, Polish.
Polish.
Polish, Polish.
You wanna learn something?
Yeah.
What's your name? What's your name?
Mon nom c'est Samuel.
Oh, oh.
Okay, so, so, yeah, here.
Ah, tu t'appelles.
Je suis polonais.
Ah, you don't speak French.
That's it. Say,
<laughs>
Okay, in Polish my name is mam na imię
Mam na imię.
and name, and your name.
and name, your, your name.
Mam na imię?
Mam na im, mam na Samuel.
Mam na imię Samuel.
Mam na imię Samuel.
Mam na...
Oh, yeah, nice!
Yeah, nice bro, yeah, that's great.
That's great.
Thank you a lot again.
I got you. I got you.
See ya. Naucz kogoś zdania po polsku.
Now, my name is Samuel.
Mamy. My name is Samuel.
A jeszcze znajdź kogoś, kto mówi w innym języku.
Mamy. A ziomek!
Ej, ej, ty się po francusku gadał chyba, nie?
Rzeczywiście ziomuś gadał po francusku, ej, zapomniałem o tym, mega dobre.
Co? No.
I mamy zbitą jedną piątkę z dwudziestu, więc jeszcze...
Dwie.
Dwie?
Dwie, no ja też wiem.
Ej, w sumie racja.
Znajdź kogoś mówiącego w innym języku niż angielski, zróbmy to.
To nie jest takie łatwe, bo tu wszyscy wyglądają jak Amerykanie po prostu.
Inaczej, każdy może być z Ameryki tutaj, o tak bym to nazwał.
Dokładnie.
Może te dziewczyny.
No to chodź, zagadaj je.
Eee, jak?
Hello, hi, where are you from?
Venezuela.
Oh, can you say something in your language? Like in, in Venezuelan language?
Sorry, no, no English.
Oh, no English, only Spanish. Can you say something in Spanish? Hola.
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 Hola, ¿cómo están?
O, oh, thank you, thank you, thank you.
Hola, ¿cómo estás?
Panie nie rozumiały, co my chcemy, żeby powiedzieć, żebyśmy, żeby powiedzieć w swoim języku.
Ale jest dobrze!
Jest dobrze. Odwiedź miejsce, w którym był jakiś polski influencer, to jest dobre.
A, a, a to nie jest to miejsce?
To jest to miejsce!
No ale taki, wiecie, bardziej sklep pewnie czy coś, nie?
Okej. Jeleniewska była na sto procent ostatnio chyba nawet.
Jelenie, ja wiem, że Pysia była na pewno.
Dokładnie tutaj była Jeleniewska. Grand Central Terminal.
To jest yy, daleko.
Też daleko.
Okej.
Stacja.
Jechaliśmy rowerami tam.
Weźmy taksę, pojedźmy na dworzec i stamtąd pojedźmy metrem, bo też musimy przejechać się metrem.
Tak.
Dobra.
Będziemy mieli ogarnięte.
Więc zrobimy trzy zadania w jednym, dobra. Półtorej kilometra. Chodźmy tam i łapmy tam żółtą taksę.
Znajdźmy taksę żółtą, no.
Różowe włosy, mam różowe włosy, różowe włosy!
Gdzie?
Różowe włosy, tak.
O, jest pani w różowych włosach.
Są.
Nice hair!
Thank you. Dobrze, a wyhaczyłam.
Yo, what's up, you football, uh, basketball player? No, okej, okay. Chciałem z nim, z nim bić pionę, ale tak na mnie spojrzał, że stary, chyba jednak uznałem, że nie, że to nie jest dobry pomysł.
Do kogo zagadać właśnie o te piątki, żeby nie chciał siana od nas?
No.
Stary, mam pomysł, widzisz, strasznie dużo ludzi chodzi z medalami. Podbijaj i gratuluj im czasu, bo to chyba jest z jakiegoś maratonu i zbijaj z nimi piony.
Ej, to jest mega dobre, stary.
Wow, congrats!
Yo, congrats!
Congrats!
Yo, nice gear, bro. Yeah. Żółwik, zaliczamy żółwika. What is this? Marathon or?
Marathon.
Marathon. Congratulations. Thank you. Thanks. Thanks. Musimy się tu jeszcze pokręcić z bić piony, ale mamy ile już pion? Czyli osiem teraz?
dziesięć. osiem?
Dobra, żółwiki też się liczą, no to jest jak przywitanko z ziomkiem, nie wiadomo.
dziesięć, dziesięć, no tak, no. Jakby wiesz, obca osoba niech do końca chce zbijać piątki często, nie?
Dokładnie. So guys, congratulations of the marathon. It's really, really cool.
Grazie.
What's time?
cinque ore e cinquantanove.
Five hours. Okay, that's great. Congratulations. Have a nice day.
Grazie.
Stary, to był mega dobry pomysł. Wykminiłeś coś jak sto pięćdziesiąt, osiemnaście, nie, jeszcze dwie, jeszcze dwie. A nie jedna osoba.
Jedna osoba! Jedna osoba!
Nice setup, bro.
Nice cat, nice cat.
Thank you, thanks.
Hey, how you doing?
Have a nice day, bye. Mamy dwadzieścia, dobra, jazda.
Taxi jest! To Grand Central Terminal? How much? Powiedział, że liczy wszystko system, ale one chyba tak, one są zweryfikowane, te taksówki.
Obstawiamy, ile zapłacimy? Tak z ciekawości, taka.
Powiedział, że tyle, ile naliczy system, więc y, liczę, że nas nie oszuka. Z, pie z
dwadzieścia.
piętnaście?
Ja myślę dwadzieścia, no.
piętnaście dwadzieścia dolarów. Półtorej kilometra ogólnie, nie? Za te dwadzieścia dolarów to bym z buta poszedł z chęcią. Z przyjemnością.
Tak. Tym bardziej w takiej okolicy.
No, tanie.
Tak, dokładnie tak.
Jest cena. Ile a daleko mamy jeszcze?
Trzy minuty niby.
Wyjdą dwie dychy, tak jak mówiłam.
dwanaście dolarów, nie jest tak źle.
Nadal uważam, że płacenie sześciu dych, sześciu dych to jest sześć dych? Sześć dych około, nie?
No, pięć dych bardziej.
No, pięć, pięciu dych za przejechanie półtora kilometra to jest troszkę dużo.
pięćdziesiąt.
O, jesteśmy. Dojechaliśmy naszą piękną żółtą taksówką do terminala, do Grand Central Terminala, więc możemy...
Tak. Teraz tutaj.
To kreślimy.
Idziemy zrobić fotę tam, gdzie była nasza influencerka Jeleniewska.
Ej, czekaj, czekaj, doors, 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 doors. Sorry, yeah, thank you.
I teraz idziemy zrobić fotę.
Tam, gdzie była Jeleniewska. Grand Central Terminal, idziemy do środka. A on jest swoją drogą bardzo ładny.
A tu się też płaci za wejście?
To jest stacja!
A!
Na pociąg.
Okej. O kurde, jakie
No.
O, ho, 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 ho.
No to jest dość ikoniczna stacja. Mi się ta stacja tylko kojarzy z Madagaskarem, jak łapali tutaj te wszystkie zwierzaczki, no, no bo i to było właśnie tutaj na środku.
Ej, tak?
Jeleniewska centralnie zrobiła zdjęcie tej flagi.
Będzie u mnie na storce, więc jeżeli nie widzieliście, to macie pecha.
Wyobraź sobie, że ktoś musiał się wspiąć tam i to Narysować w ogóle, nie? Porąbane. Odwzorowują.
Jest git?
Ona chyba była dalej trochę.
Była dalej, ale to mniejsza. To się nazywa inspiracja, widzowie, oczywiście, nie zerżnięcie.
Tak.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy Jeleniewską. A ja wykreślam. Wejdź na szczyt Empire State Building.
Daleko to stąd?
Zobaczmy. piętnaście minut z buta.
E, a jest tam metro? Gdzie tam metro?
Metro, jedźmy metrem tam. Tak, mamy, tylko musimy iść cztery minuty na stację metra.
Dobra, cztery minuty.
Dobra, git.
Mówię po angielsku, tak komunikatywnie, ale i tak jest stres zagadać jakoś po angielsku. Minęło dopiero trzydzieści cztery minuty, ale nie uda nam się zrobić też wszystkiego, bo niektóre są naprawdę ciężkie.
Okej, tylko zobacz, że mam same ciężkie też, nie?
Mamy panią z różowymi włosami, właśnie tutaj idzie. Musimy tu stanąć chwilę, poczekać. Nie chcę, to nie będę do niej podchodził, ale widzicie raczej teraz w kamerze, nie?
O, o. Tak, ale...
Widać ją?
Obok nas będzie szła zaraz.
Mamy, zaliczone, dobra, zajebiście, szybko poszło też. siedem zadań na szesnaście zrobione, stary, w chwilę.
Musimy iść prosto na wschód, musimy iść. Czekaj, kompas. East. Tam mam iść. Nie, źle myślę. Tak, dobrze, dobrze kompas. Kompas mnie nie zawiódł. Tu idzie. Jest, przyjechał nasz pociąg, znaczy metro. Co, widzimy się jak przejedziemy, nie? Słuchajcie, wysiedliśmy, możemy tu już zaliczyć, przejeść się stację metrem. Wykaraskamy się stąd, bo jesteśmy pod ziemią i zaraz będziemy robić kolejne. Musimy iść w trzydziestą drugą, trzydziesta druga wzdłuż, to jest Park Ave, to jest...
Nie w drugą?
Nie w drugą, patrz, tu masz skrzyżowanie.
Pokazuję ci do tyłu.
Do tyłu.
W drugą, tam, bo niestety jeszcze naszego Empire State nie widać. Nie, czyli widać, jest, widać czubek, no przecież ono tam jest.
Jest, widać, tam jest.
Ej, stary, po prostu weźmy z pięć bryloczków, powiedzmy, że chcemy to o dolara mniej.
Tak, że chcemy dwadzieścia procent mniej, bo musimy o dwadzieścia procent wywalczyć.
Tak, tak. Za to cztery dolary.
cztery dolcy za to, bo trzeba by było zapłacić.
Dobra.
Dobra, bierzemy, tylko to są bryloczki, ale spoko, możemy wziąć bryloczki.
To bierzemy tak. To, to są pamiątki, pamiątki. Jeden, dwa.
Weź jeszcze jakieś.
Taki. Chcemy to za cztery dolary.
Dobra, idziemy się targować. dwadzieścia procent musimy wytargować. Myślę, że nam się uda bez problemu. We have bingo right now, we YouTubers from Poland, and we must have twenty percent discount.
Nie.
Can we make twenty percent discount? We can.
No, of course not. This is uh, item that costs one dollar. What twenty percent discount?
Four dollars for this all. We can.
Weekend.
Okay. No problem.
Nie udało się niestety.
Okay, my friend. Thank you.
Thank you, bye.
Okej, bye. No co, porażka. <laughs> Nie udało się.
Porażka.
<laughs> Ale jeszcze, jeszcze to kupiliśmy.
Kupi kupiliśmy, wydawali, wydaliśmy dwadzieścia ziko i jeszcze nie dostaliśmy dyskontu, nie zaliczyliśmy. Jo, mamy kwieciarnię tutaj. Przyszliśmy do innej, a tutaj jest kwieciarnia, spoko, o zielone. Nie, chyba tylko w wazonie, stary, tu jest.
Nie? O, flower shop?
Flower shop jest.
Flower shop, jest! Ty! A gdzie to są drzwi?
Ty klamkę urwali.
Nie ma drzwi do flower shopu.
To jest zamknięty flower shop?
Stary.
Tu? O stary. Ej, mega skomplikowane.
Five maybe.
Five.
Five, five rows, yeah.
Any color?
Red. Red? Red is good, yeah. To są prawdziwe kwiaty czy fejkowe? Wyglądają jak fejkowe.
Fejkowe, no.
O, ale pan dokłada tutaj jeszcze rzeczy, spoko, cool, będzie ładnie.
Może nasze dziewczyny będą narzekały, że my nie dajemy im kwiatów.
Ej, bez kitu. Jak oglądają to nasze dziewczyny, sorry.
Przepraszamy.
Kocham cię, skarbie.
Kochamy was.
We working in a project? Project, something.
It's a YouTube channel.
We recording YouTube videos. We have challenge to do and,
And we must buy a flower.
Yeah, that's great.
That one?
Yeah, yes, that's right.
one point five three million, wow.
Pan się stara przy tych kwiatach, bardzo fajnie. No, wspaniałe.
Prezent od męża w sumie.
Idealnie.
No.
How do you like to pay? Cash or credit card?
Uh, credit card.
Uh, but we don't have Apple.
Oh.
If you have a credit card number, we can put it in the machine.
Yeah? Ja mam zdjęcie swojej karty, bez problemu.
Masz?
That's okay.
You need a receipt?
Thank you.
You're welcome.
We have YouTube challenge, so these flowers for yours.
This for you.
Me?
Yeah!
Why?
Because we have challenge on bingo.
Oh, thank you.
<laughs> Have a nice day. Bye. Dużo dało temat YouTube'a, bardzo dużo dało. W ogóle jakie ku... są drogie kwiaty, chłopie, czterdzieści cztery dolce, prawie dwie paki zapłaciłem za ten bukiet.
Że jakiś zajebisty bukiet w Polsce i taki, nie wiem, dwadzieścia Stówy,
Już mega dobry. No tak, a tutaj ten, no, ten bukiet no był ładny, ale no mimo wszystko drogie są te kwiaty z fest. Kup i wręcz komuś kwiaty, mamy zrobione.
To jest tak, takie muzeum, tak klasy. Powinnam się ubrać jakoś elegancko.
Pan powiedział nam, że wejście nie jest tutaj, tylko tu jest wyjście, więc idziemy do wejścia. Hello, hi! Okay, thank you. No, nie musiałem zadać pytania, nie? Pan już wiedział, o co chodzi. Reservation required. I tu sprawdzałem bilety.
Ile kosztuje taki bilecik?
Myślę, że z trzy dyszki za osobę.
Dolarów czy złotych?
Dolarów. czterdzieści cztery dolary. Ej, strasznie drogo.
Ej, dobra, rezygnujemy.
Dobra, niech ktoś z nas tylko wejdzie.
A to jedna osoba, Ale, ale będziemy musieli czekać na, na, na tą osobę.
Kto wchodzi? To możemy się podzielić zadaniami. Jedna osoba wejdzie, A druga pójdzie zjeść.
Dobra.
Grajcie w papier, kamień, nożyce, kto wchodzi. Chcesz sama wchodzić?
Nie wiem, ale będzie operator. A nie, nie będzie.
Nie będzie.
A nie, no to ja tak nie mogę.
Jest na piętnastą za siedem minut.
No.
A my pójdziemy zjeść sobie coś ostrego.
Znaczy?
Alex w tym momencie właśnie wchodzi, także...
Zobaczysz te piękne widoki.
Tak, no my niestety nie. A my idziemy zamówić coś ostrego. Obok było Chipotle i nigdy nie jadłem takosków w Chipotle. No ty też nie. Więc idziemy przetestować takoski w Chipotle.
Dobra, kochani, jedziemy. Taki mamy tutaj ekranik, możemy podziwiać. Bo w ogóle to jest mega wysokie, to ma osiemdziesiąt sześć pięter, to jedziemy na osiemdziesiąte szóste piętro. Zasuwa nieźle. <laughs> Nie, oni tu muszą wejść, oni tu muszą wejść. Patrzcie na to. Wow, wow. Ej, tu jest mega wow. Nie chcę schodzić, tu jest przepięknie, naprawdę. Dobra, wracamy. Paweł i Kinga będą mega zazdrościli widoku, jestem tego pewien, jak tylko to zobaczą, to... Co jest?
Yeah, okay. Oh, sorry, sorry. Ej, co jest?
Okej.
Nam zostało pięćdziesiąt dziewięć minut i trzydzieści sekund, więc też nie mamy ultra dużo czasu.
Dobra.
Red Pork wygląda jak coś ostrego do jedzenia, nie?
Spicy pork, są ostre rzeczy.
Jest, spa jest spicy pork na przykład, bunsy, spoko, spicy pork. Dobra, wlatujemy tutaj, żeby zjeść coś ostrego. Ładuj się pierwszy, panie operator.
Ej, ale pachnie ładnie.
Pa, bierzesz?
Wypełniasz bingo.
Chcemy tylko sidesa, stary.
Chłopie, szkoda tej.
Spicy pork tylko chcemy.
No wszystko.
Wszystko. Max, zjemy tu na szybko.
Będzie ostre.
Mamy naszego sidesa. Było to zapisane jako spicy.
Dzień dobry.
E, czemu dzień dobry?
Dzień dobry.
No pani obok ciebie mówi po
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ej, wygląda bardzo dobrze, stary.
Bierz pierwszy, bierz pierwszy dziaba, ładuj.
Oj, nienawidzę ostrego, zobaczymy, czy nie poskłada.
Stary, będzie git.
Ej, jaka mięciutka bułeczka. Mhm.
Jest pikantne?
Jest.
Jest pikantne? Spoko, to dobrze, o to chodziło. Jakby nie było pikantne, to byśmy musieli jeszcze gdzieś indziej zamawiać.
Ej, jest, no.
Trzeba przyznać, że pali. Jest spoko, ale pali.
Wziąłem małego gryza, ale jak na to, że ja nie lubię ostrego, to jest taka moja ostateczna granica tolerancji w ostrym. Mamy to. Zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem rzeczy, czyli jesteśmy już w większości spełnieni.
Tak, lecimy dalej w takim razie, jazda. Tymczasem mamy trzy minuty do stacji metra, więc przejedziemy się po prostu jedną stację. Nie wiem, gdzie wylądujemy, zobaczymy, przekonamy się, chodźmy.
Wziąłem wołowinę, git dla ciebie.
Mi jest obojętnie, jeśli chodzi o mięso, chociaż jestem bardziej zwolenniczką kurczaka.
Okej. Okej, tak nie pomyślałem, wziąłem i potem pomyślałem.
To będzie ciekawie, bo ja nie, nie mam za dużej tolerancji, jeśli chodzi o ostre rzeczy.
Tolerancji. Okej. No mamy wołowinę, pomidorki, ser. Lubisz ser?
Zależy jak i w jakiej ilości, ale tutaj jest okej. O matko, jak mi spali mordę.
Jest ostre. Jest ostre, ale jest pyszne.
Czuję, jakbym ziała ogniem.
Nie musisz więcej jeść, już zaliczone.
Tak, dziękuję.
Tak, jest, nawet ja czuję.
Jest smaczna, ale pali. I z każdą chwilą coraz bardziej. Czy ja mogę łyka tej coli?
Oczywiście, bierz.
Otworzyłeś to?
Tak. Pani mi otworzyła.
O kurczę, rzeczywiście lepsza.
Jest zupełnie inna, nie niż w Polsce.
Wow!
Jest, tu jest lepsza Coca-Cola. Skreślam. Jak najbardziej zaliczone. Przetargujemy koszulkę. Wymienimy się z kimś tą koszulką.
Genialne.
Ale póki co poczekajmy na Aleksa.
Ej, dobra, to mnie zabrało jeszcze wyżej. Ja jestem jeszcze wyżej i mogę teraz wyjść na dwór. Ej, dobra, teraz to jest super. Jesteśmy już na samej górze, wyżej już się nie dało i zaraz wam pokażę widoczki. Dobra, Paweł mi napisał, że mamy dziesięć minut, więc mega, mega krótko. Mam nadzieję, że zdążę zjechać.
Sorry, stary, że naciągam cię jako operatora na koszt biletu. Leć pierwszy.
Uuu. Hej, oh yeah. Ej, ale nie zostawicie mnie tu teraz.
Na razie!
Ej, chodźcie tutaj, stary, bo ja się boję. Ej, serio, jest ogólnie strasznie tutaj. Nie wiem, czy za mną widać, co się dzieje. Stary, jest ogólnie... To jest creepy.
Cool.
Nie powinniśmy chyba tu być.
Czemu?
Za nami.
Stary, ja nie wiem, nie znam się, może nie powinniśmy tu być, rzeczywiście jest tutaj, wydaje się niebezpiecznie.
Wydaje się niebezpiecznie, no.
Nie no, cool, spoko.
Nie, jest okej.
Zwykłe metro, stary, nie? Zwykłe metro, wcale się nie stresuje.
Ja mam drogą kamerę przy sobie.
Paweł, sorry, jak to stracimy.
Może kiedyś to zobaczymy na YouTubie, jak ktoś inny wrzuci.
No ja też tak myślę, że powinniśmy troszeczkę do przodu się przemieścić.
Tak?
Tak, no. Przyczajka szła mocno.
Tak? Ktoś przyprzęł? Za ile ma być ziomek jeżdżący?
Trzy minuty?
Dobra, wsiądziemy, jedna stacja, wysiadamy, tyle po prostu, no. Mamy metro! O nie, o nie, o nie, o nie, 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 tu nie, tu nie. Dobrze, że tam nie wsiedliśmy. Stary, tam był taki ziomek wykręcony z tatuażami na twarzy i miał fentela, po fentela jak nic, nie? No. Teraz gdzie jesteśmy? Folder stop. Jedną się przejedziemy i wysiądziemy, najwyżej przejdziemy się z buta, luz, nie?
Przyjdziemy. Tak, stary. My byliśmy na pięćdziesiątej dziewiątej i będziemy teraz na siedemdziesiątej drugiej. Ej, stary, to jest mega dużo.
Przejedźcie stację nowojorskim metrem.
Mamy to. Ej, zobacz, jak mamy już ładnie skreślone wszystko prawie.
Naprawdę ładnie idzie, jest spoko.
Wychodzimy, wychodzimy z podziemi.
Totalnie nie wiem, gdzie jesteśmy, jak stąd wyjść.
A jesteśmy na Bronxie?
Ej, my jesteśmy na Bronxie.
Nie powinniśmy tu być.
Stary, chyba nie chcemy być na Bronxie.
Nie, to chyba było tam, że metro do Bronxu.
Nie, że tam do Bronxu, o stary, ale się zesrałem, nie?
Stary, byśmy wyszli na Bronx z kamerą.
Nie, no jaja by były fest.
Może idźmy w stronę Times Square po prostu.
Stary, no Central Park.
Tu jest stary Central Park.
Ej, to my daleko pojechaliśmy.
Szybko to jedzie.
A wpisz Times Square w ogóle tak.
Nie, Times Square nie jest tak daleko.
A nie, osiem, zero osiem mili, spoko. szesnaście minut, dobra, musimy tam dymać, naprawdę.
Dobra, to idziemy.
Musimy tam dymać, żeby zrobić fotę jeszcze z ziomkiem, który jest przebrany. Przejechać się taksówką, nie, nie wiem.
Przejedźmy się taksówką na Times Square.
Genialne. Tam stoją taksi, można to zrobić, zagadać.
To gdzie jest?
Spoko, chodźmy.
Genialne!
Chodźmy, no.
Ogólnie jest lipa, widzowie, bo zostało siedem minut do końca.
A mamy jeszcze sporo zadań do zrobienia.
Bardzo dużo, no teraz jak on zrobi to, o ile w ogóle zdąży... Nie no, wszedł, już napisał mi, że wszedł na szczyt, więc możemy to skreślić.
Ten kwiatek jest prosto, o ile będziemy go mieć,
Pizza i targowanie i kwiatek, siedem minut.
może być ciężko.
Olewamy go po prostu, idziemy to robić sami?
<laughs> Biedny Aleks.
Poradzi sobie.
Dobra, idziemy.
Chodźmy, nie ma czasu.
Sorry, Alex.
Tu jest pizzeria ogólnie, ale nie ma sklepu z pamiątkami. Dobra, chodźmy pierw pizzę wziąć, żeby na pewno chociaż coś jeszcze zrobić.
Can I take you like three minutes? Yeah. Would you be able to like learn a quick phrase in Polish for me? Yeah. It's uh, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się masz?
Jak się masz?
Yeah, exactly. It's uh, it's uh, hello, how are you? Dzień dobry, jak się masz?
Dzień dobry, jak masz?
Yeah, perfect. We're also having like uh, one more uh, like a challenge. It's, it will be very hard. We have to earn money from a stranger. Is is, is there a possibility?
Okay.
Is is there something I can do for you to to earn from you?
Okay, I ask you a question that, uh, for example, um, which country I, um, I'm from, and you have to try
Okay. You are from. Okay. Okay. Uh, how many guesses do I have?
um, five options.
Okay. Are you from uh, Americas?
Uh, no.
No. Are you from Europe?
Yeah.
Okay, you're from Europe. Is it a hot country?
Mm, yeah. Maybe. Yeah, yeah, yeah.
Is it Spain?
Yeah.
It's Spain.
Yeah.
Yeah. Oh, perfect.
<laughs> Barcelona.
Nice. But from Barcelona.
Yeah.
Oh, perfect. Brother, you really helped me with the challenge. Just one is perfect.
One dollar.
One dollar. Thank you very much.
Do you?
Thank you very much, my friend.
Do you? You're welcome.
Paweł mi napisał, że dziesięć minut mamy do końca challenge'u. Ja zjeżdżałem najszybciej, jak się tylko się dało. Najszybciej, jak się dało, czekałem na windę.
Oni są zajęci czy nie? Hi, are you free? Mamy żółte taksi. Koks. O, o, trzeba być na środku, spoko.
From Europe?
Yeah, Europe, Poland.
Poland.
Yeah.
Poland people like uh, soccer, right? Football.
Yeah, yeah, Robert Lewandowski, Wojciech Szczęsny.
Yeah, yeah,
Spoko, fajnie, że tutaj taksówkarze coś zagodują. Sporo tematów pan gada, to jest sporo rzeczy.
O piłce pogadamy troszeczkę.
Cool. Mega cool. Spoko. No i jedziemy żółtą taksówką. Pierwszy raz w życiu. Trzeba skreślić.
Skreślamy.
Zdjęcie z przebierańcem na Times Square zrobimy na pewno. Targowanie się będzie ciężko, bo już raz nam nie wyszło. I zarobienie na pamiątkę i zamienienie się ubraniem z przechodniem też będzie mega, ale to mega ciężkie.
Mamy i tak fajny wynik. Nie ma co gadać, nie?
To, tak, to prawda, ale by było zarobić jakąś pamiątkę albo wytargować rzeczywiście, ale to może być naprawdę, naprawdę ciężkie.
Fajnie byłoby.
Przejechaliśmy się żółtą taksówką.
Mega ziomek ogólnie.
Mega ziomek, fajnie się pogadało.
Super chłop.
No i pierwsza żółta taksi zaliczona, chłopie.
Tak, tak, tak.
In New York City. In New York. Ja dam na...
Zrobimy sobie selfiaka po prostu.
Ja dam przybliżenie na trzy, stary, i będziesz ty i on w tle.
Dobre, stary, zróbmy to.
Cool, cool, cool. Ej, tu jest Spider-Man, stary, starczy.
Ej, daj, stój, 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 stój.
Jest Spider-Man. Okej, cool, mamy. No powiedzcie, że to nie jest zaliczone. Jest Tomuś, starczy jakiś szczęśliwy.
Słuchaj.
No i Spider-Man. Jest zdjęcie z przebierańcem.
Zaliczone.
Pięknie.
Dobra. Nie mamy takich typowych pamiątek, natomiast są czapeczki z napisem New York City, więc chyba też zaliczone.
Normalnie jest stragan normalnie, nie?
Tak.
Pytanie, jedna ważna rzecz, zasadnicza. Czy oni mają płatność Apple Payem, czy only cash? Hello, can we pay Apple, uh, Apple Pay with card? The cash?
Sell, sell, sell.
Only cash? Sell? Yeah, okay. Nie, nie czaję, o co chodzi. Okay, thank you. Sell, stary.
No.
That video?
Oh.
Oh, what's the channel?
J four.
You got a million subscribers?
Yeah. One million, yeah.
You got one million?
One, one, one point five. Yeah, that's uh, we're recording here.
Where you from?
From Poland. I took the walk.
You pay for your subscribers?
No, no.
No. That's your C D?
Yes.
That's your music?
Everybody. I work with D J Khaled. You know D J Khaled?
Yeah. Of course.
I work, uh, I work with D J Khaled. Me and D J Khaled.
Whoa!
Yo! He take me to Miami. So I went to Miami. I produced uh, two songs, three songs, but only two may be used. That's my boy.
Oh.
I got four hundred fifty thousand uh, views on his Instagram when he put me on his Instagram.
Cool shit.
So it's really, it, you know, it takes time, but it, you know, one million is a lot, brother. God damn, one million? How did you do it?
Thank you, bro. See ya.
How did you do it? How did you
We don't know.
Jak my to zrobiliśmy, to Jawor zrobił.
Kurde, mogliśmy do niego kupić tą płytę, tylko co? Nie mamy cashu!
No wszystko cash, stary. Tu jest jakiś stragan. Mają tutaj cash, Apple Pay'a? Nie no, wszystko będzie cash raczej.
Nie, no ma opcji. Zostało nam pięć minutek, także no kurde, na ostatnie chwilę tak naprawdę.
Więc albo zrobimy to, ale zostało nam niecałe cztery minuty już teraz, albo no nic już nie zrobimy, ale i tak mamy tego sporo.
Zajebiście dużo, tak serio.
Jest, wyszło nam naprawdę git, jestem ciekaw, ile oni mają.
Właśnie mi Alex napisał, że zarobił dolara i udało mu się nauczyć obcokrajowca czegoś po polsku. Wchodzi do windy. Alex jest bossem!
Wykreślamy! Naucz kogoś to po polsku i zarób pieniądze.
Czyli tak. Ale zarób na jakąś pamiątkę. On wraca i biegniemy po pamiątkę.
Spotkamy się i biegniemy po pamiątkę, tak.
Dobra, nie ma kolejki, nie ma kolejki w pizzerii, zajebiście. Bierzemy tylko kawałek pizzy i tyle.
Jakąkolwiek, nie?
A, margaritę weźmiemy.
No, mówię, że nie ma kolejki.
No, nie widziałem, myślałem, że nie ma.
Czasem, tymczasem kolejka.
Can we get one slice of cheese, please? Yeah, that's all. Thank you. Trzy minuty zostały, teraz musimy za w minu- trzy minuty kupić pamiątkę. To będzie hardcore.
To zrobimy prawie wszystkie zadania, dwa nam tylko zostaną. Kwiaty, zamienię się ubraniem, ale schowamy po drodze.
No. No i targowanie. Ale możemy się stargować pamiątką. Dobra, mamy to.
Uuu. Ale niedobra. Jest tragiczna. szesnaście złotych, strasznie droga też. I słuchajcie, nie wyrobimy się, bo zostało nam dziesięć sekund dosłownie. Ale mamy pizzę chociaż zaliczoną. Idziemy spotkać się z Aleksem.
Yo!
Ale no nadrobiłeś wszystko.
Udało się. E, zarobiłem dolca, nauczyłem gościa z, z Barcelony mówić po polsku i wszedłem na Empire State, State Building.
Tylko jest jeden problem. Trzeba było zarobić na jakąś pamiątkę.
No. Fa, nie, tam, tam był sklep z pamiątkami i zatrzymałem się w nim.
Już i tak minął czas. Przed sekundą. Ale my za to zjedliśmy kawałek. Właśnie myśmy zjedz kawałek, dobrze, że zjedliśmy.
Dobrze, że ugryzłam. No dlatego jest zarób na jakąś pamiątkę.
Czyli tak.
Nie było, że zarób i kup jakąś pamiątkę.
Zarobiliśmy. Zarób na pamiątkę.
Zarobił na pamiątkę.
Zapytamy chłopaków, czy nam to zaliczą. Więc tu stawiamy znak zapytania.
Znak zapytania.
Zobaczymy, jak poszło chłopakom. Idziemy się z nimi spotkać.
Nie mamy nic, szukaliśmy, nie mamy nic, więc zgadujemy się teraz z Pawłem i zobaczymy, jak im poszło. Chodźmy. Zobaczymy, kto ma zrobione więcej. Nie pokazuj na razie im naszego bingo. No, my już widzieliśmy na Insta Stories, gdzie byliście.
Gdzie byliśmy?
Nie będziemy...
Na Empire State Building.
No, na Empire State Building byliście.
Nie
Czekajcie,
No,
byliśmy.
przesuńcie się.
byliście.
Nie byliśmy.
Alex był.
Alex był.
Ja byłem.
A.
Pytanie mamy do was, czy nam to zaliczycie. Tak szczerze.
Okej, okej, szczerze.
Mamy zarób na jakąś pamiątkę.
Okej.
I teraz tak, zarobiliśmy na pamiątkę, ale jej nie kupiliśmy. Aczkolwiek zarobiliśmy na nią.
O, o.
Ile zarobiliście?
Dolara.
Tak szczerze nie ma tu napisane, że trzeba kupić coś tę pamiątkę.
Spoko, spoko, git, ale obiecajcie nam, że za tego dolara kupicie pamiątkę.
Także okej.
Tak. Kupimy.
Obiec...
Cool.
My nie mamy trzech.
Mamy, nie mamy czterech.
My nie mamy czterech, nie mamy targowania się, nie mamy już Empire. Zarób pamiątkę i zamień się ubraniami. Wygraliście jednym.
Jo!
Congratulations!
Wygraliśmy!
Dziękujemy bardzo.
Udało się.
Ja myślałam.
Nice.
No, no to co, no gratulacje wam.
Dziękujemy, wygraliśmy piąteczkę prezesa, wygraliście.
Super.
Filmy codziennie o czternastej, nasze Instagramy na dole. Widzimy się jutro. Pa.
Pa!